Cześć, z tej strony Marta Chowańska, Twoja osobista wizażystka i w tym krótkim filmiku pokażę Ci, jak w naturalny sposób pięknie podkreślić brwi. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc je, jak pięknie wyglądać, jak być bardziej pewną siebie i bardziej przedsiębiorczą. Rozwijam zespoły sprzedażowe luksusowej amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay i zaopatruję kobiety w luksusowe kosmetyki szyte na miarę ich potrzeb. Dzisiaj pokażę Ci, jak łatwo możesz podkreślić brwi. Mój makijaż jest prawie zrobiony, zadbałam już o skórę i o contouring, ale zdecydowanie brakuje ładnego zaznaczenia brwi. I dzisiaj pokażę Ci technikę, do której będziesz potrzebowała trzech produktów i którą z łatwością powtórzysz we własnym domu. Pierwszy gadżet to jest nasza szczoteczka do brwi. Właściwie jest to szczoteczka i pędzelek do makijażu. I zaczynam oczywiście od tego, żeby ładnie wyczesać wszystkie włoski w górę. W taki sposób, żeby ułożyć brew i móc tak trafnie ocenić jej kształt, zobaczyć, gdzie brakuje włosków, gdzie może jest ich troszeczkę za dużo. Po prostu wyczesuję te włoski i sprawdzam, jak się sprawy mają. I następnie sięgam po kredkę do brwi. Mój ulubiony kolor to brunet. To jest precyzyjna kredka do brwi, która tworzy imitację włosa. I teraz uwaga, kochana, bo ta technika jest naprawdę prosta. Zacznij od tego, że wyobraź sobie, że wkładasz tą kredkę do nosa i zaznaczasz miejsce, gdzie powinna zaczynać się Twoja brew. To jest dokładnie to miejsce, które pojawia się, gdy włożysz sobie tak jakby kredkę do nosa. I następnie od tego miejsca zacznij malować linię, która przebiega wzdłuż dolnej linii brwi, czyli po prostu podkreśl ten dolny łuk. Możesz go też leciutko przedłużyć i uwaga, to wykonujemy 2 albo 3 razy po to, żeby naprawdę nasycić tutaj ten kolor. Ok? Czyli taka trochę na początku groźna, mocna brew, ale nie przejmuj się, zobaczysz, że ta technika pomoże Ci stworzyć właśnie taki efekt, jak powiedziałam na początku, czyli super naturalny. Ok. Robimy to 2-3 razy, tak żeby ta kredka zostawiła wręcz taki, on trochę jak pomada działa, taki widoczny kształt. I następnie, uwaga, sczesuję wszystkie włoski w dół, czyli teraz odsłaniam górną część łuku brwiowego i tutaj zaznaczam sobie punkt, tak jak jakby przykładam znowu, tak jakbym chciała włożyć kredkę do nosa i patrząc na wprost, przeciągam ją tuż za tęczówką i zaznaczam sobie najwyższy punkt tuż za źrenicą, czyli tak jakby przebiega za źrenicą, najwyższy punkt, czyli to miejsce, gdzie brew powinna się tak delikatnie wyginać. I teraz uwaga, nie od początku brwi, czyli już nie od tego miejsca, ale tak mniej więcej od 2/3 prowadzę linię do tego punktu, czyli delikatnie wznoszącą linię, ale uwaga, delikatnie do tej kropeczki, a następnie troszkę ta linia opada i łączę ją z końcówką brwi.
Nie myśl, jak to robisz, po prostu działaj, bo wszelka tutaj za bardzo analiza powoduje, że skupiamy się na detalach i ta brew nie wychodzi fajnie. Zobaczysz zaraz, że to wyjdzie pięknie. Ok, czyli mam już zaznaczony kształt, mam dolną linię, mam mocno fajnie zaznaczony łuk i teraz <laughs> największym błędem, jaki możesz zrobić, to to tak zostawić. Nie możesz tego tak zostawić, bo będzie to wyglądało bardzo sztucznie, więc ponownie sięgasz po szczoteczkę i teraz uwaga, bardzo precyzyjnie, raz przy razie w obrębie kształtu brwi, żeby nie rozmazać koloru poza brew, żeby nie wyszły nam zbyt krzaczaste, wyczesuję sobie całą tę linię. Szczególnie ważny jest początek, żeby go tutaj ładnie wyczesać i wyczesując właśnie tą kredeczkę w górę, wypełniasz nią optycznie całą linię brwi. Możesz obracać tę szczoteczkę w różne strony, tak żeby Ci było po prostu łatwiej operować w kształcie. I już możesz zobaczyć, że zaczyna to wyglądać naprawdę bardzo ładnie i naturalnie. Na sam koniec możesz się jeszcze przyjrzeć początkom i jeśli jest taka konieczność, u mnie z pewnością, ponieważ te początki są po prostu bardzo asymetryczne, możesz sobie po prostu delikatnie jeszcze kredką tutaj domalować, ale to już tak doszkicować bez przyciskania pojedyncze włoski. Ta technika sprawdzi się nawet jeśli masz tych włosów bardzo mało, bo właśnie kredka je pięknie imituje. Zobaczcie, jaki piękny i naturalny efekt. I teraz na sam koniec sięgam po odżywkę, to jest taki Lash and Brow Primer, czyli odżywkę do rzęs i brwi, która ma kolor bezbarwny i nakładam ją na sam koniec na całą brew po to, żeby jeszcze je nabłyszczyć i żeby one wyglądały tak zdrowo, żeby włos nie był matowy, tylko właśnie naturalny, świeży, zupełnie tak, jakby te brwi nie były pomalowane, ale jakby z natury były takie piękne, symetryczne, wygięte i wypełnione. Mam nadzieję, że technika Ci się podobała. Jeśli masz ochotę dobrać te produkty dla siebie, to zapraszam Cię do mojego sklepu, do którego link jest podany w opisie do tego filmiku. To jest www.marykay.pl/mchowanska albo na priv, gdzie pomogę Ci dobrać na przykład idealny kolor kredki dla Ciebie. Tymczasem pozdrawiam Cię ciepło, dziękuję, że oglądałaś i mam nadzieję, że nauczyłaś się czegoś nowego. Zachęcam Cię, żebyś podsyłała pomysły na kolejne filmiki, może jest jakieś pytanie z zakresu makijażu, pielęgnacji czy rozwoju, na które chciałabyś, żebym odpowiedziała. Jestem na to otwarta, także czekam na Twoje komentarze. Pozdrawiam ciepło i zapraszam Cię do nowych odcinków, które pojawiają się w każdy wtorek o godzinie 18 na Facebook Marta Chowańska, Makeup Charm oraz na YouTube Marta Chowańska. Trzymajcie